Drugi dzień naszego festiwalu już w pełni, za nami kilka filmów, kolejne nadchodzą, więc przed nami już będzie film Warchoły w reżyserii pana Sławomira Koehlera, który jest z nami. Proszę powiedzieć kilka słów o filmie, żeby zachęcić widzów.
Warchoły to jest film właściwie o chichocie historii. Tam jest przedstawiona, e, przedstawiony strajk w Radomiu w siedemdziesiątym szóstym roku, ale e, główną rzeczą tego filmu to jest to, że e, oprawcy, którzy pacyfikowali Radom, ich, ich wnukowie, ich potomkowie, ich synowie i oni też jeszcze, ci starzy oprawcy, właściwie tam dominują w tym Radomiu. I to jest właśnie chichot historii. Trochę jest o propagandzie, jak była w śmieszny sposób robiona. Ja lubię robić historię, żeby nie było smutno, żeby nie było nudno. Tam jest śmiesznie, po prostu chichot historii, ale my też śmiejemy się, cześć, śmiejemy się, jak tą propagandę robią. To, to jest nauka dla tych, którzy dzisiaj robią propagandę, czy z tej, czy z tamtej strony, żeby ją robić delikatnie i we właściwy sposób. A wtedy robiono tak śmiesznie, że, że można się pośmiać na filmie.